Dzień dobry. Witam wszystkich fanów uniwersalnej miłości, inaczej nazywanej systemem miłości tutaj na Ziemi. Witam fanów y, pozytywnej wibracji, można też to tak nazwać, bo jak wiemy, wszystko jest wibracją, wszystko jest falą, na której jest zapisana informacja i to od nas zależy, jak zaprogramujemy te wibracje, te informacje. Więc y, jest to miejsce, gdzie programujemy się na, na, na miłość, można tak to ogólnie powiedzieć. Dzisiaj będziemy właśnie czytać fragment książki Nina tego w szkole Ci nie powiedzą. Ja nazywam się Maciej Balcewicz, jestem autorem tej książki. Można tak powiedzieć, że jestem autorem, bo wiem, że ona została napisana niejako pod natchnieniem wiedzy ojca Pio, spisanej przez Wiesława Matucha, a także została napisana na podstawie yy, mego doświadczenia życiowego. I tym doświadczeniem właśnie chciałem podzielić się z moją córką i spisałem te wszystkie moje refleksje na temat sensu życia i prawdziwego naszego celu na papierze. A teraz wy macie dostęp do tej wiedzy i to chodzi o to, aby propagować dobre słowa, czyli programować się na, na czynienie dobra i na, na pozytywne wibracje, bo tym charakteryzuje się właśnie system miłości. Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.